Co tu się dzieje ciekawe? O, panie. Czy tu coś nie sobie nie żyje? Ojejku. A co w środku, drogi kotku? A w środku dobrze jest. No to co? Rozpalamy. Tak właśnie jest. Czy Krzysztof pamięta, jak się drewka rąbie? Jak się szykuje? Sękowe. Dobra. A tak to właśnie jest. Pogoda się taka trafiła, że się w głowie nie mieści. Droga widownio. A wędzić trzeba. Starczy. Jeszcze paczkę mam do rozpakowania. Pewnie dzisiaj nie zdążę. Ciekawe w ogóle, czy ten film dzisiaj w ogóle wejdzie, wiecie? Bo mam obawy, że mogę nie zdążyć tego filmu wrzucić i może się pojawić dopiero jutro. Jutro będzie futro.
Kurwa, jedną ręką to nie robota. O. Dobra, zabierzemy. O, no i tak to właśnie jest. O. Tyle styknie, nie? Na rozpałkę. Zaraz będzie tyle w lesie siedział. Ogniska nie umie rozpalić. Bez papiera. Ale co zrobić? Ciężko będzie, coś czuję. Coś czuję, że będzie ciężko. Coś czuję, że nie będzie lekko z tym rozpalaniem. A i zobaczymy. Rozpalić rozpalę na pewno. Tylko w jakim tempie? W żółwim. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Zobaczymy, co to z tego będzie. Podejrzewam, że się nie zajmie. Ciąg, słuchajcie, to jest taki, że ho, ho. Aż zaparowało. A co to my takiego będziemy wędzić dzisiaj? Aj, kurna. Boczki, a nie, co ja gadam. Szynki schabowe i tak dalej. Wszystko na święta peklowane. Ponad 10 dni, dokładnie nie pamiętam, 12 albo 11, ponad 10 dni. W solance wyleżane, także będzie co wędzić. Kopci się, kopci się, nie wiem, czy widzicie. Dymi się mięsko, dymi. A temperatura prawie idealna.